Miejski Ośrodek Kultury w Gnieźnie zainaugurował nowy, 72. sezon kulturalny. Z tej okazji w holu ośrodka odbył się wernisaż wystawy fotograficznej Władysława Nielipińskiego. Następnie gości zaproszono na koncert Michała Sobierajskiego.
Wernisaż Władka Nielipińskiego, który z nami jest już od dawna związany, bo chociażby przy tym dużym projekcie Janusza Chlasty, gdzie MOK dostał dofinansowanie z Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego. Władek był koordynatorem i pomysłodawcą wystaw, które odbyły się w całej Wielkopolsce, wystaw Janusza Chlasty. Także bardzo nam miło, że w końcu mamy wystawę Władka Nielipińskiego, a mam nadzieję, że w przyszłym roku coś jeszcze więcej z Władkiem przygotujemy. To już też jest jakiś plan, ale zobaczymy, jak to wyjdzie, kiedy będziemy mogli powiedzieć coś więcej. No i po wernisażu zapraszamy na koncert Michała Sobierajskiego z zespołem. Michał Sobierajski był u nas 6 lat temu, gdy jeszcze był festiwal Akademia Gitary.
W 1981 roku działał w Zakładowym Domu Kultury Polania w Gnieźnie Fotoklub Format, który sobie umyślił takie warsztaty fotograficzne, zrobienie portretu, całościowego portretu miasta. Było nas tam 10 chyba twórców, którzy się podzieliliśmy tematami, każdy fotografował coś innego i z tego powstała w efekcie taka zbiorowa wystawa, wówczas no, dosyć znacząca, jeżeli chodzi o tego typu projekt zbiorowy fotograficzny. Ja fotografowałem akurat ulicę Grzybową, chociaż nie tylko, bo mam tam również inne fotografie z tego okresu, ale ta ulica Grzybowo była takim moim jak gdyby sztandarowym pomysłem. Tam mieszkałem. Ja tam krótko mieszkałem wprawdzie, ale akurat w tym okresie, bo no i chodziłem codziennie tą ulicą i byłem zauroczony troszeczkę tymi popękanymi tynkami, tymi śladami po rozwalanych wcześniej budynkach, te ściany szczytowe. To były takie elementy, które gdzieś mnie kręciły, że tak powiem, wizualnie i się je fotografowało. Fotografie te praktycznie nigdy nie były pokazywane, bo oprócz tej zbiorowej wystawy w 1981 roku, gdzie pokazałem kilka zaledwie zdjęć, bo wiadomo, to była zbiorowa wystawa, więc każdy autor miał tam swoje jakieś zdjęcia, to leżały w archiwum i dopiero teraz po zdigitalizowaniu tych negatywów udało się na nowo pamięcią do nich wrócić.
Michał Sobierajski to charyzmatyczny wokalista o nieprzeciętnych umiejętnościach pianistycznych. Finalista drugiej edycji The Voice of Poland. W 2015 roku został wydany jego debiutancki album Przed snem. W 2023 roku ukazał się jego nowy singiel Płyń oraz Te święta.
To będzie taki mój autorski repertuar z mojej debiutanckiej płyty Przed snem, ale nie zabraknie też takich utworów, którzy myślę wszyscy znają. Także mam nadzieję, że każdy znajdzie coś dla siebie i zabiorę wszystkich po prostu do mojego muzycznego świata. Muzyka jest dla mnie najważniejsza, natomiast mój muzyczny świat jest przede wszystkim bardzo barwny. To są różne odcienie i trochę muzyki popowej, i soulowej, i taka mieszanka, i różne ballady też. Myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie po prostu.
Idę przez most, samochodowy huk zagłusza każdą myśl. Na niebie powoli blednie mozaika blizn. Jak ziemia wokół obracam się. Na koniec dnia siebie znów oddaję część, najlepszą część. Zmieniamy kształt, poręcze miast pokrywa rdza. W pociągach marzną resztki sił. Bezimienny szary tłum ciał, tunele samotności biegną w górę, w dół. Inny szlak, lecz kurs ten sam. Jak ziemia wokół obracamy się. Na koniec dnia siebie oddajemy cześć.
Jakie plany? Serdecznie zapraszam 12 października do Atlas Areny w Łodzi. Będzie koncert Życia Mała Garść. Właśnie wczoraj był konkurs, który udało mi się wygrać i wystąpię tam na wielkiej scenie z innymi artystami. To jest wspaniałe dla mnie, bo to było totalne spełnienie moich marzeń, także serdecznie zapraszam. To będzie taki najbliższy mój koncert, taki większy. Natomiast jeśli chodzi o mniejsze koncerty z moim materiałem, to będą kolejne też Gdzieś tam do grudnia kolejne terminy są i tutaj bym zaprosił po prostu do moich social mediów, tam się będą pojawiać te terminy.
Plany na kolejną płytę?
Jak najbardziej tak, natomiast wszystko w swoim czasie, wszystko w swoim czasie. Piosenki są, czekają. Ja cały czas tworzę, bo nie potrafię bez tego żyć, więc to jest całe moje życie i cały czas tworzę piosenki. One dużo mam też w szufladzie, także myślę, że gdy będzie odpowiedni moment, zacznę je po prostu też wyciągać i jak najbardziej będą się pojawiały.
Na rzeki dnie, pod skórą fal, tam gdzie rwący nurt nie zawraca, w strumieniu chwil rozognionych słów, pośród wirów lat zostawiłem nas. Niby nic, nic się nie stało, jestem tu. Wdycham noc i dzień do płuc, a rzeka płynie dalej. Długi brzeg przyciąga mnie, nie widzę dna, wodę zmącił piach, na ustach tkwi gorzki smak, niepokój tnie wszystko to, co znam. Niby nic, nic się nie stało, jestem tu. Wdycham noc i dzień do płuc, rzeka płynie dalej. Niby nic nie zmieniło się, przecież nic. Inni wchodzą na nasz brzeg, ona płynie dalej. Czasami wiatr niesie twój Twój głos zimą na kark płynie mój los. Czasami wiatr niesie twój głos. Dotykam dna, czuję cię na wskroś.
MOK na nowy sezon przygotował bogatą ofertę zajęć i warsztatów dla osób w każdym wieku, od dzieci po seniorów.
MOK rozpoczyna 72. sezon. Ten sezon jest szczególny, ponieważ jeszcze przed nami kilka miesięcy, gdzie świętujemy tysiąclecie pierwszych koronacji królewskich w Gnieźnie. Już dużo za nami, bo całe wakacje wydarzeń rocznicowych, ale też jeszcze troszkę przed nami. Na pewno jeszcze będziemy Państwa informować o tym, co konkretnie przygotowujemy, bo prace trwają, ale na pewno nieraz jeszcze zaskoczymy, bo naprawdę sporo mamy pomysłów. A jeżeli chodzi o rzeczy, o których już mogę powiedzieć, no to oczywiście wróciliśmy z naszymi sekcjami. Naszych sekcji mamy blisko 50. Każdy znajdzie coś dla siebie, bo już od najmłodszych dzieci po seniorów. Dodatkowo oczywiście seniorzy u nas spędzają wolny czas, czyli klub seniora, który liczy ponad 250 osób, ale myślę, że nadal można się zgłaszać, bo zawsze każdy jest mile widziany. Mamy przede wszystkim, z czego się cieszę, otwarty MOK w każdą niedzielę. Jeżeli nie odbywają się jakieś koncerty albo spektakle, to zawsze o godzinie 11 jest warsztat dla dzieci. Dla dzieci już od praktycznie trzeciego miesiąca życia po starsze dzieci. Także wszystkie ruchy dozwolone, kreakcje, to będzie taki nowy cykl raz w miesiącu, który będzie uczył dzieci i mówił o sztuce. Będzie oczywiście MOK Majster, także też majsterkowanie, ale także w każdą niedzielę albo fitness rodzinny, albo joga. Także naprawdę sporo tych propozycji takich naszych stałych. Też bardzo się cieszę, że dla osób, które nie mają czasu na sekcje stałe, bo to jest czasami raz, czasami dwa razy w tygodniu, mamy warsztaty do dzieła. Ceramikę, haft czy malarstwo. Są to warsztaty, które odbywają się raz w roku i widzimy, że cieszą się dużym zainteresowaniem, dlatego planujemy w tym roku jeszcze jeden warsztat do dzieła zrobić. To będzie warsztat kulinarny. Ale o tym jeszcze chwilę, bo prace trwają nad tym projektem. No i oczywiście realizujemy projekty w dalszym ciągu.
I staramy się, żeby Państwa zadowolić, żeby każdy mógł w MOK-u znaleźć coś dla siebie i żeby czuł się dobrze. Mamy kreakcję, czyli to jest warsztat rodzinny, bo tak jak mówiłam, że warsztaty niedzielne są dla dzieci, to tak naprawdę są dla całych rodzin. Cały czas mamy warsztaty raz w miesiącu Spróbujmy, czyli warsztaty dla dzieci i młodzieży z opiekunami z niepełnosprawnościami, ale też mamy sporo sekcji dla dzieci, na przykład szydełko dla dzieci, hip-hop, ale też mamy salsę solo dla dorosłych. Także jest troszkę tych nowych propozycji, a tak jak mówię, no, pracujemy nad resztą. Mamy nadzieję, że jarmark w tym roku też będzie wyjątkowy. Co prawda jest wrzesień, ale my już myślimy długofalowo i już jesteśmy gdzieś tam przy grudniu myślami. Jeszcze niektóre sekcje są otwarte, ponieważ no, tak naprawdę jeszcze ten wrzesień będzie troszkę taki ruchliwy, że tak powiem, bo wiadomo, dzieci dopiero mają plany zajęć, plany jakichś dodatkowych zajęć, więc można przychodzić na zajęcia i bezpośrednio u instruktorów dowiadywać się, czy miejsca są. Można też zadzwonić do MOK-u, napisać maila.
Dzisiaj inaugurujemy 72. już sezon Miejskiego Ośrodka Kultury. No po remoncie, co prawda już 2 lata, natomiast dzięki temu też rozwinęło się wiele sekcji i tutaj naprawdę dla Gniezna, dla gnieźnian, gnieźnianek jest to ważne miejsce właśnie na mapie kulturalnej, bo przecież wiele też i przedsięwzięć takich kulturalnych, koncertów, wystaw różnego typu artystycznych. Chociażby dzisiaj także mamy wystawę Fyrtel Grzybowo Władysława Nielipińskiego, gnieźnieńskiego fotografika, można by powiedzieć też reportażysty, który przedstawia swoje prace sprzed lat, czyli pokazuje Grzybowo, jedną z dzielnic Gniezna, Grzybowo z roku 81. No i możemy sobie porównać, zobaczyć, sentymentalnie wrócić, szczególnie pewnie te starsze osoby, do tego właśnie miejsca, zobaczyć, jak to dzisiaj wygląda, jak ono się zmieniło, czy w ogóle się zmieniło. Także ja parę elementów zauważyłem, bo chociażby na skrzyżowaniu mamy tutaj Grzybowo z ulicą nie Kaszarską, tylko Kilińskiego. Mamy rondo już teraz, rondo tutaj, które jest rondem Chrztu Polski, jest też pomnik też Mieszka II Lamberta, no ale także zabudowa się zmieniła, pojawiły się nowe inwestycje też, gdzie tutaj są nowe wspólnoty mieszkaniowe, a więc to środowisko, które w latach 70., 80. no było takim to środowiskiem, powiedzmy, troszkę weselszym niż dzisiaj, z uwagi na to, że no, jak nie cieszyła się ta dzielnica dobrą sławą, to dzisiaj właśnie już zupełnie inaczej to wygląda, ale jest wiele kamienic, które do dzisiaj możemy zobaczyć, które nadal wyglądają podobnie jak wówczas, więc taka sentymentalna podróż właśnie do tego miejsca, do serca Gniezna, no bo przecież Grzybowo to też samo prawie że centrum Gniezna, więc myślę, że warto zobaczyć i sobie powspominać, jak to wyglądało. A cóż, wszystkich tych, którzy są członkami sekcji w MOK-u, czy chcieliby być, zapraszamy cały czas, jeszcze te zapisy są. I to jest od przedszkolaka do seniora, więc każdy na pewno znajdzie coś dla siebie dobrego. MOK stoi otworem dla wszystkich gnieźnian, także zapraszam serdecznie.
Wystawę Fyrtel Grzybowo można odwiedzać w MOK-u do 13 października.